No tak. Mistrzostwo kierownicy po raz kolejny. No, goń Morfeusza. Spoko, tak zrobię. Czego najpierw znaleźć? Ktoś tutaj na kogoś poluje. Co do filmiku, to Niobe marudzi, że nie dał jej tam bronić tego Syjonu. A powinna ładnie podziękować.
Hold on, I think Make that 8 Ken's close by.
A nie. No niewdzięczna. W sumie, jak cały czas używa się karate, żeby perswadować z przeciwnikami, to potem ciężko o jakieś lepsze rezultaty.
This could be a problem.
Destroy them.
No nie. Czyżby agenci? A do tej pory nie mieliśmy? Zdejmij go ze mnie. Z tego co wiem, nie da rady ich zabić. Ale okej. Zapewne Ghost będzie próbował. Wykręcił. W ogóle nie zablokowali ruchu drogowego, no nie wiem, no. Zrobiliby coś. Fajna pięść. No i co? Jadę i jadę. W sumie nic się nie dzieje na razie. 2 mile jeszcze. O, znowu blokowanie produktu. Pentium 4. Procesor potężny. W sumie wtedy chyba by nawet był. Nie wiem dokładnie, jakie procesory wtedy przodowały. To mistrzostwo kierownicy naprawdę nie wymaga zbyt wiele. Może tędy sobie pojadę, może jakaś ciekawsza droga będzie. Limit 30. Jakie 30? Nie wiem, co to znaczy. 55? Też więcej trochę jadę, ale... Chociaż tego uczucia prędkości to za bardzo nie mam. Szybcy i wściekli. Normalnie Need for Speed. Super. Mogę przy okazji sobie pooglądać reklamy po mieście. Cały czas 2 mile, no co jak jeżdżę w kółko? Nie wiem. Raz. Może i tak. Oglądaj telewizję. O, znowu jakieś lokowanie produktu, tym razem karta dźwiękowa. Jak już w sumie tak jeżdżę, to mogę oglądać sobie te reklamy, bo na razie są najbardziej interesującą częścią tego pościgu.
We must return to the primary target, the exile.
Co to znaczy wygnanie? Że co oni niby robią teraz? I kto jest celem podstawowym? O dobra, unik. Unik. O, tam policja jedzie, to może podążaj za syrenami, więc... Tylko chyba wyłączone mają jakby. A nie, z tej perspektywy.
Morpheus is on the freeway just ahead of you.
No, przerywają mi te krótkie filmiki. Ściągam rękę akurat z klawiatury na ten moment. Szybko. A, tutaj. Znienacka muszę dalej prowadzić. O! Muszę ich unikać. O, chyba coś się udało.
Oh, I can't watch this.
Yeah. I can't hear you.
I said, can I have your personal processing unit?
Aha. Dobra. <clears throat> Teraz chyba się zacznie zabawa.
Better hurry, you're running out of time.
Lepiej się pośpiesz. No, próbuję się śpieszyć. Uwierz. O, na dwóch kołach. Proszę bardzo. Mistrzostwo kierownicy po raz kolejny. Udowadniam, jak to dobrze nie kieruję tym samochodem tutejszym. O, odsuń się. No. No i muszę cofnąć. Nie lubię się cofać. Pomarańcze nawet reklamują. Uciekam. Panie policjancie. Możemy się dogadać? Nie wiem, za co mnie ścigają? Za przekraczanie prędkości? Może trochę, no ale... O, jest i Morfeusz.
You ain't done yet. Go kick his ass.
Uh-oh, heads up, guys, incoming.
Ghost, help me out here. She promised. You heard her. Jack in, find the one, jack out. End of story.
What happened?
It's Morpheus. He just called.
He says he needs your help. Can you imagine what that means? Our help. He's got Neo. Why does he need you? I know you're both listening to me about as much as you're listening to this pole here, so I'll just tell you what I think. <sighs> I think you just spent 80 or 9 lives getting out of there. And if you turn around and go right back in, I don't think you're just pushing your luck. I don't think you're crazy. I think you have a death wish, a major full-on Bronson. Since your lives obviously mean nothing to you, I ask you to try to think of something that does have meaning. Namely, my life.
Sparks, shut up.
Yeah, sure, why not?
It's your call, Captain.
Has there been any word from the Logos?
No, sir. No word from the Vigilant or the Nebuchadnezzar.
Damn it, Niobe, what are you doing?
Niobe, Ghost, thank you for coming. Forgive me my urgency, but as you know, time is always against us.
Bays 1 through 5, fully armed and loaded.
Good. We should be in position inside the hour.
Captain, can I ask you a question? What do you really think of this plan?
If we stay out of each other's EMP range, if the line holds, and if we're very, very lucky, I think we've got a chance. And most of the time, that's all you get.
The latest projections from Seismic.
How long?
Less than 3 hours.
One more time. We each take a detonator. Whoever gets to the core first, calls Sparks. We blow this thing and then get the hell out of Dodge.
What could go wrong?
Right.
I guess we all gotta die sometime.
All I've ever asked from this world is that when it's my time, let it be for something, not of something.
Amen.
Base, this is Unit 13.
Go ahead, 13.
I'm looking at a breach in the perimeter fence, section 431.
Any indication on the number of intruders?
Yes.
Unit 13, please repeat all after yes. All units, we have intruder activity in and around the construction area.
No tak, ten gościu na koniec filmiku w ogóle to jakieś emo. Pociął się chłopak. Nieco. A teraz, jak zwykle, z misją ratowania świata zostaliśmy wysłani w teren. O, takich tunelów nie lubimy. Jak przypominam sobie ten ostatni. Tam było chyba 120 metrów.
Make that move.
10 podejść. O!
Back here.
Może tak spróbuję go po cichu. Jakoś obejść. Czy się uda? O! O! Nie no. Teraz to mój stealth wzrósł. To powinno być stealth plus 5. Jakiś kolo. Ale chyba mnie zauważył. Dobra. Kung fu. Może trochę amunicji zebrać, zanim zacznę się bawić bronią palną. Bo w ogóle im uciec na razie. Bo po co mam się z nimi bić? Tutaj trzeba coś znaleźć. O! Wszędzie policja. Tamten nawet miał chyba shotguna. To nie jest zbyt bezpieczne dla mnie i <clears throat> dla otoczenia tutejszego. <clears throat> Wybaczcie. Dobra, może jednak dwa pistolety. A co? Czemu by nie? O, shotgun! Dawaj shotguna! Oje. Rozbrojony. Skopany. Mission accomplished. Skopa go! Teraz może... O, właśnie chciałem odbić się od ściany i wyładować mu kopa na twarz, ale już nie wstał. Zasmuciło mnie to nieco. Bo jakby wstał, to by dostał. Jeszcze bardziej. Nie byłby zachwycony taką perspektywą, ale mnie pasuje. O! Dawaj shotguna. Masz. O, skopałem go już. Może wezmę shotgun jednak. Najlepsza broń w grze. U.
Jak mam zaczekać, aż zgasną? Nie czekam. Siedzę cicho. O, jest. Gdzie mam teraz skakać? Dobra, tędy. Jakoś nie wiem. Tak jakby ona przed chwilą. Dziwnie. Jakby moonwalk taki trochę. Dobra, zaskoczymy tutaj może. Może to nie był aż taki dobry pomysł. Do końca. Jak mam tam wskoczyć? Gdzieś. Dobra. O.
Can you sense them? The place is infested.
More snipers?
This mission is suddenly looking very...
Listen, I'm gonna take the lead along that path to draw them out. You nail them as soon as they show themselves.
My pleasure.
To ja chciałem snajpić. W ogóle nie podoba mi się ten plan. Dobra. Trzeba jakoś ich unikać. Snajperów. Jednocześnie unikając tych tutaj na dole. Shotgun mi w tym pomoże. Przynajmniej taki jest plan, żeby mi pomógł. Może by ich zabijał. Zaczął. Bo... Poszukaj drabiny. Szukam drabiny. Tutaj. Nie ma. Zabić go? Strzelaj, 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 strzelaj. Dobra, tak na pewno się dobije. Teraz poszukam drabinki. Albo i nie. Zginę. Co najwyżej. Przydałoby się na chwilę gdzieś schować. To będzie dosyć bezpieczne na razie. Dobra. Jest git. No właśnie, bo tak przez chwilę wydawało mi się, że znowu, że muszę pilnować Ghosta. Ale na szczęście nie muszę. Uważać na jego zdrowie.